Proszę Państwa, znajdujemy się przy dawnym miasteczku ruchu drogowego.
Dobrze.
Ci z Państwa, którzy mają moją książkę, z pewnością widzieli. Jeszcze udało mi się zrobić w ubiegłym roku zdjęcie, kiedy stały tutaj znaki drogowe, chociaż one były w stanie już agonalnym, zardzewiałe, przekrzywiane, ale jeszcze te znaki były. No, zostały zlikwidowane. Jak wygląda ten teren, no to widzimy. Nie wiem, czy spółdzielnia ma jakieś plany. Ma, no to pan Robert wkrótce opowie. Natomiast w książce znajdują się też zdjęcia właśnie udostępnione przez spółdzielnię Ustronie z imprez, które się tutaj odbywały. I wyścigi rowerowe, i motocyklowe, i jazda po torze przeszkód. No z pewnością wiele osób ma z tym miejscem wspomnienia, uczyło się tutaj pewnie znaków drogowych, jazdy na rowerze.
Pytanie, kto z Państwa ma tutaj zdawał kartę rowerową? Może są tacy.
No, niewiele, niewiele, ale są. No mamy tutaj też sadek, za chwilę tutaj panu oddam głos, ale tak mamy jeszcze, tylko wspomnę sadek, no pozostałość po dawnych sadach, które tutaj były, zajmowały więcej miejsca, no ale to, co udało się zostawić, to zostało, no i myślę, że spełnia teraz swoją funkcję, nie jest to nawet konkurencja dla parku, a raczej takie jego uzupełnienie. Zostały tutaj postawione ławeczki, stoliki do gry w szachy, powstała alejka, a jest oświetlenie, więc tak, jest już oświetlenie, więc no, stał się ten teren takim mini parkiem. I jeszcze taka informacja, tam jak widzicie Państwo na tym łuku po lewej stronie, tam gdzie stoją samochody, tam była kiedyś pętla autobusowa, pierwsza pętla na tym osiedlu. W 1975 roku najpierw dojechała tutaj linia 9, ale bardzo krótko. Później przez długi czas kończyła tutaj swoje kursy 19, która dojeżdżała tutaj przez ówczesną ulicę Domagalskiego. Był taki okres, że Chciano tę dziewiętnastkę skrócić w momencie, kiedy powstała już Aleja Grzecznarowskiego i Aleja Wojska Polskiego. Puszczono ją na skróty w stronę Gołębiowa Przemysłowego po to, żeby ludzie mogli szybko dojechać do pracy, ale ta zmiana nie spodobała się pasażerom i dziewiętnastka wróciła na poprzednią trasę, czyli przez Domagalskiego, Słowackiego, 1 Maja, Struga i Kozienicką. Natomiast po tej krótszej trasie uruchomiono wówczas pospieszną linię z numerem 101 i likwidacja linii 19, tamtej linii 19, bo linii 19 było kilka, jak już wspomniałem, była linia 19, która została uruchomiona po otwarciu centrum M1. Teraz mamy kolejne wcielenie linii 19 z Oboziska na Malenicę, ale ta pierwsza linia 19 została zlikwidowana w lipcu 96 roku, no i wtedy przestała też istnieć ta pętla. I proszę teraz pana Roberta, żeby powiedział o planach co do tego miasteczka.
<clears throat> Szanowni Państwo, być może niedługo już miasteczko ruchu, które tak w nomenklaturze wszystkich na Ustroniu już nam wrosło, dostanie drugie życie. No niestety nie będzie to miasteczko ruchu. Jak mogą Państwo zauważyć, już część ogrodzenia jest wyremontowana, jest już nowa brama. Niedługo będzie poszerzany i robiony wjazd. Od strony wschodniej będzie, od tej strony będzie również ogrodzenie. Na tą chwilę są drzewa w kolizji z ogrodzeniem, więc czekamy na decyzję Wydziału Ochrony Środowiska zezwalającą nam na wycinkę 3 mirabelki tylko. Takie malutkie tam drzewka dalej. <clears throat> Plany na razie ogrodzimy. Prawdopodobnie w związku z tym, że na osiedlu Ustronie jest mało miejsca do parkowania, a mieszkańcy między blokami również nie chcą, żeby te samochody podjeżdżały. No, wstępnie planujemy tutaj postawić garaże, takie lekkie garaże, które będziemy jako spółdzielnia mieszkaniowa wynajmować. No i tyle. Ja zdając tutaj na kartę rowerową, pamiętam świetnie te znaki, te trybuny, które tutaj były, jak to wszystko niszczało. Oczywiście bardzo chciałbym, żeby tego typu miejsca zostały, niemniej jednak to koszty utrzymania i sama zasadność takiego miejsca z takim przeznaczeniem, myślę, że to już nie te czasy, żeby to było.